Cześć, siemanko.
Nie, no kurde, normalnie.
<laughs>
But my hope will never die.
Siemanko, to jest Kamilos, a to jest Slin. Tam stoi.
Chciałabym.
<laughs>
Chciałabym. No, więc w tym
Dobra, także w tym odcinku budujemy sobie... Co zbudujemy?
basen z działkiem.
Aha, z działko. Co? Basen z ogródkiem, debilu. Ogródek z balkonem. Znaczy z basenem.
Z wałkiem.
Będziemy potrzebowali na takie surowce jak kamień.
Patyki.
<laughs> O, surowiec!
<laughs>
Znaczy...
O krowce.
<laughs> Trzeba porobić ten, półpłytki. A jak możecie zauważyć, mam Trek Purpak.
Ja będę... <coughs> A ja mam nowego skina.
Ale kurde, <laughs> nie starczy mi nawet na połowę.
Nie. Ej, dobra, popatrz teraz na mojego skina i ja powiem tylko tyle. Odnośnie tego skina, że nagrywaliśmy, może widzieliście reklamę płatną dla nienormalnych parodię na Minecrafcie i... No, i nie chce mi się zmieniać skina. Więc na razie mam tego, ale potem zmienię, więc obiecuję.
Tak.
No i dziękujemy za 80 widzów.
Nie ma, znaczy dzięki.
No.
No.
Ale jakby co, konkurs będzie na 100 widzów, żeby nie było.
O, tak.
Fuck, wygadałem się, będzie konkurs. O.
Jaki konkurs? Ja nawet wtedy nie wiem.
<laughs> Ja też nie wiedziałem o tym, że będzie konkurs.
Zatajasz! Ej, Daniel, potrzebujemy kobla.
No to idziemy na Statcrafta i idziemy wykopywać i weźmiemy sobie...
No tak, i przeniesiemy go tu, tak?
No. No.
Ej, tutaj fajnie ten save wygląda. Mi się podoba bardzo.
No, stawek jest.
Jaki Sławek?
<laughs> Stawka, raczej... <clears throat> No. Staw jest.
A, szparw. Dobra, także gram sobie na teksturpaku.
Co ty kopiesz?
No kamień.
Nie tu, przecież tu jest wejście do kopalni.
Spokojnie, powiększej.
Nie, powiększy. A, co ty robisz z koparnią? Z koparką.
Koparnia.
Właśnie, wiesz skąd się wzięła koparka? Od kopania. Slime! O, nie bij mnie!
Nie wiedziałem, Daniel.
O macie. Kurde, nie chce mi się slimebole. No.
Czekaj.
Patrz! A mam dwa slimebole już. Mam trzy slimebole, co mamy z nimi zrobić?
Kupę. Znaczy zrobimy z nich może jakieś pizdony. Zrobimy sobie takie tajne przejście! I w którym...
Może idzie Joker?
Co?
<laughs> Nie.
<laughs> Co? Nie, zrobimy sobie takie tajne przejście z pizdonów.
Sam jesteś.
I z Stone Redsta. Nie, to jak to się nazywa? A, z Redstone'a, no.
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 Więc nie wiadomo, czy dzisiaj skończymy ten działek. Kurde, jaką działkę!
<laughs> Jak dzisiaj? Przecież nagramy dwa odcinki od razu.
A, to no, to najwyżej w następnym odcinku skończymy ten ogródek. Ale dzisiaj już coś zaczniemy tam robić sobie.
No, ale nie wiadomo, czy nawet trzy, bo to jakby ja tak tutaj. No ja zwykle mi się popierniczył język.
Co? Dobra, no mów co chciałeś. Jasne, wiem.
<laughs> Zapomniałem!
Węgiel na samym starcie jest.
<laughs> Aha. Bo jak to ma być ładne, to lepiej się bardziej postarać, żeby potem, żebyście mieli na przykład jakiś save czy coś potem.
No! No, mamy pomysł, że udostępnimy save'a na 50 odcinek. Nie wiem kiedy, nie wiem na który odcinek udostępnimy save'a.
O, o.
Może na 20, tak gdzieś, żeby było co, na przykład 20, co 10 odcinków byśmy udostępniali serwa, co, raczej save'a, co wy na to?
Powiedziałeś na 50.
Napiszcie w komentarzach, co wy na to, co wy o tym myślicie.
No jest jaki...
A my kopiemy dalej, raczej ja kopię.
Ja też.
Ogólnie ja już się nauczyłem kopać i będzie dużo diamentów.
Daniel jak na serwie przyciśnie, to już normalnie prawie stak diamentów mamy przez tego idiotę.
No. Mamy 40 diamentów.
Ale ja za to zbudowałem duży dom.
IP serwera, o którym teraz gadamy, będzie wyświetlony w opisie, jakby coś tam.
Na którym... No, gramy tam to czasami sobie. Znaczy czasami, no.
Ja gram tam bardzo często, bo mi się tam fajnie gra.
No mi też tam się fajnie gra.
Zresztą niektórzy zresztą grają, co my tam gadamy często na tym.
Jajko! Nie no.
Znowu! Nie, mi się już nie chce wykluwać. Idź tam do tego i wykluwaj, bo ja nie będę wykluwać.
Gdzie mamy piecownię? A, to już wiem. Jezu, już tak długo nie nagrywaliśmy tego, że ja już nie pamiętam, gdzie co jest.
Właśnie, a piesownię dokończyliśmy? No jak to? 5 dni temu <laughs> co ostatnio nagrywaliśmy.
No to właśnie, to już dużo czasu. Regularnie się gra, nie?
Regularnie. No trochę zaniedbaliśmy tą serię.
No troszkę.
<laughs> Strasznie zaniedbaliśmy tą serię.
No co?
No ale trzeba jakieś te...
5 dni nagrywać? Ale trzeba być różnorodność. Trzeba mieć różnorodność.
Być różnorodny.
<laughs> Trzeba być, Jezu. A co ty w ogóle kopiesz?
A ja będę... Cobblestone.
Po co?
<laughs>
Ty robisz ogród. A nie, razem robimy ogród.
No.
Wiem! Z liści takie będzie wejście fajne. No nie wiem.
No można coś skromić. Znaczy skminić. I można fajnie zrobić.
Gdzie w ogóle diamenty nasze? Aha, już wiem.
Właśnie, a ile mamy tych diamentów tutaj? Bo na pewno bieda jakaś jest.
Nie wiem. Z 4.
Będę musiał to nadrobić.
Gdzie są patyki osu?
No, ale my tą serię robimy tak, o, że nie robimy nic poza odcinkiem, tylko wszystko z...
No właśnie, wszystko tak, że na pewno nic was nie ominie.
Dlatego na przykład robiliśmy 10 odcinków w domu. <laughs>
Ale jest! I to całkiem fajne.
No jest, i to nawet fajny bot.
No, fajnie, fajnie wyszedł.
Taki normalny, prosty.
Wsiowy.
No tak.
No tak, wsiowy.
Dobra, na razie te popłytki tak do dupy tutaj wsadzę.
<laughs>
Potrzebuję żarcia, no fuck. Torcze tu by się przydało normalnie jakoś postawić.
No ja mam 11.
Czego?
<laughs> Mogę ci, no torczy. Mogę ci dać trochę.
Nie, to powstawiam je tak jakoś fajnie.
What the fuck, czemu ja widziałem jakąś nazwę kolesia, którego... Czy to nie jest serwer? To czemu ja widziałem nazwę kolesia?
Może ci się jeszcze z serwa przypierdzieliło coś.
Nie, what the fuck?
Co?
Co tu jest?
Zrób screena, czaśnij screena.
Aha.
Ej, czaśnij screena, to pokażemy pod koniec odcinka.
Aha.
Albo wstawię tutaj, o, tu gdzieś będzie, tu. Zrobiłeś screena?
Co zrobiłem?
Screena.
No, ale chyba będzie czarny.
Nie, F2.
A to już za późno. <laughs>
No co za debil!
No bo nacisnąłem ten screen. Może to i tak będzie.
A no to też może być, bo przecież masz nowego kompa.
No to co z tego, ale to i tak nic nie zmienia faktu.
To... Da.
Nie, zrąbało się. O Jezu, jeszcze trochę jest, dobra.
Gdzie ja idę? Jezu, Jezu, mózg z dirta mam.
Tak to, ej, jak nie potrzebuję robić screenów w tym F2, to jakoś robię je. A jak tak...
No właśnie, i to aż za dużo.
No właśnie, mam ich chyba...
Ej, wiesz, że noc idzie? A dobra, mamy dom. To się pierniczy.
No mamy, nie jesteśmy bezdomni.
No, także chaty już zbudowaliśmy.
No, mnie dzisiaj coś przestraszyło.
Dalej mi się dzisiaj nietoperza przestraszył. <laughs> Nietoper.
No, Gacusia się przestraszyłem niestety. No ale był straszny, no.
Kurde, jest w kopalni, na serwie, jakiś nietoperzyk mu wyskoczył, a ten tak się dygnął, że Jezus.
No bo człowieku, ja tutaj tak kopię, kopię, nagle coś mi czarnego przelatuje przed dłubem. No kurde, człowiek. Myślę, że to jakaś, nie wiem.
Czarny... No wiesz, co może być.
<laughs> Może... Nie, ja nic nie mówię.
<laughs> Nie! <laughs> Boże.
<laughs> Ja nic nie mówię, ja tylko taką...
Ty rasisto.
<laughs> Dobra, ja tutaj redstone'a, bo mam mało. Ale nie wiem w sumie po co, ale mam 33 level już tutaj. O!
Jezu, nie.
O! Może nagramy jakąś serię z tego serwera Setcrafta, bo mamy tam już dużo rzeczy.
Ale to tak...
Może nie serię, ale jeden odcinek jakiś tam może nagramy.
Albo nie, nie jeden, może jakby się przyjął, to by było, wiesz... Jakby było ciekawiej coś.
Nie wiem, dużo pytań dzisiaj mamy. Czy chcecie w ogóle... Czekaj, jakie tam pytania były? Cholera. Nie wiem, nie pamiętam, tam jakieś pytania mieliśmy do was.
No właśnie.
<laughs> Nie pamiętam jakie, ale dobra. I tam jeszcze mamy teraz pytanie, czy chcecie serię z Setcrafta. Wiem, że dużo ludzi nie dotrwa do tego momentu. Więc zrobimy na próbę pierwszy odcinek i zobaczymy, co się stanie. Może z kimś, z Grzesiem albo...
Ja nie. O właśnie, z Grzesiem możemy nagrać. Chociaż pewnie mu się nie będzie chciało.
No i tak nagram, bo i tak nie ma nic innego do roboty.
Ale on nie, on nie nagra tam. Bo, znaczy, bo on nie będzie mógł wejść na tego serwa, bo on... Bo ktoś mu zrobił konto, no już i nie może tam.
A, no to nagramy z Tetrisem. <laughs>
Nie!
Jezus, zawał.
Będzie nam szczekał. Nagranie.
Nie, ja na pewno z nim nie będę grał.
Kurde, no i chciałem diamenty znaleźć, a tu znalazłem 25 żelaza.
Ja też znalazłem żelazo. Jak kopałem, jak powiększałem tutaj wejście. <laughs> Tyle ci powiem. I to zupełnie przez przypadek.
Kurde!
Co?
Zapomniałem, że to nie można się tepać. I ja zrobiłem taki długi tunel, że ja w 30 minut tego nie przejdę, więc mogę się tepnąć do ciebie?
No. To tepaj się.
To weź mnie tepnij.
No to się tepaj sam, co jest.
<laughs> Ja nie mam opa.
Jak to?
No nie mam. No Jezu, debilu, chciałem, żebyś mnie tepnął, ja miałem opa.
<laughs> Co za idiota!
Chciałem, żebyś mnie tepnął, a nie, żebyś mi opa dał.
Wykorzystywacz.
Kurde, już myślę, że się tepnę do siebie. O, ty jesteś...
No gdzie?
Ty dalej jesteś tu? Masz tutaj cobblestone'a, nie marudź.
Ale i tak to nie starczy na basen.
Masz, masz,
Przecież to potrzebna... Ej, co to mi dajesz?
masz. Ale ja już nie mam kilofa, więc sorry. Sorry, resoli. Ja pierdolę. Wy posrani jesteście już? Żeby nasyłać na mnie clippera.
Bier to, kurde.
Nie! <laughs> No i wziąłem to. Cholera ja.
Żeby tylko w domu nie było. Szybko!
Mamada! Jezus ma...
A właśnie, nagraliśmy kiedyś odcinek tam, znaczy filmiczek taki z eventu od No Life'a. No i go usunąłem.
No.
<laughs>
Ale nie przez to, że był do dupy, bo był fajnie, ale kurde, oczywiście.
No, oczywiście, no.
Po prostu.
Bywa!
Kurde, gdzie my mamy to jedzenie, bo już nie wiem. Aha, w kuchni, no.
Nie ma żadnego jedzenia!
Nie ma już?
Przecież nie było nawet!
Trzeba zabić kurczaka. Kurczaki.
Właśnie, przecież my hodujemy po coś te kurczaki, nie?
Ale jest jeden kurczak, więc to jest bez sensu.
Ale mamy jeszcze jednego na strychu.
No to co z tego? No to zabiłem tylko na strychu, bo ten jest jeszcze mały. I ten na pewno da mało mięsa.
No to tamtego zabij. Albo nie! Weźmy ich tutaj i zróbmy tak, żeby się wieść tego.
Ale on jest mały jeszcze, człowieku.
<laughs> To co z tego?
<laughs> Nie może.
W dzisiejszych czasach już tak bywa.
Dobra, śpimy. I czekaj, co? 19 diamentów mamy, wiesz?
O kurde, no myślałem.
I dam to, a tam, gdzie są te diamenty, to dodałem jeszcze slimebole, bo to też jest takie rzadkie dosyć. You may not rest now, there are monsters nearby. Kurde! Głupie zwierzę.
To poczekaj, ja wyjdę i... Jest jakiś miecz? Mamy jakiś miecz?
No, zaciup tego szkieleta, bo on jest koło okna naszego.
To daj miecza. To daj miecz.
Masz.
Masz to, ej. Weź to.
Co?
I to. A ja idę...
Ale dużo żeś miał tego normalnie.
No ale iron tam był.
Dobra, idę to przytopić.
Czekaj, musi mi się życie jakoś respić.
Byczko.
O Jezu, tutaj w ogóle węgla nie ma.
Dobra.
W niektórych piecach nawet węgla jeszcze nie ma. W dużych piecach nie ma.
Okej. Dobra, można iść spać. W zasadzie. To już weź tam idź.
Chyba jajko zniosła.
Ej.
Nie! Zwiększyła się na małych oczach. Znowu. Ta kura, co była mała, już jest duża.
O Jezu!
Dobra, śpię.
<coughs> Dobra.
What the fuck, ty masz... <laughs> Ty masz... Jak to wygląda? Ty masz strzałę w tym. W ręce. A ty spałeś z tą strzałą.
No nie.
O, już nie ma.
To jest trudno.
Nie ma jej.
Kładź się.
Ej, które jest moje? A, to jest temu łóżko chyba.
Jezu, jak się przestraszyłem. Zobaczysz czemu.
Ja w ogóle jedzenia nie mam.
Ja też nie, ja tyle co od zombiaka wziąłem. To się tam przetapia w zasadzie to wszystko.
<laughs> Będziesz coś słyszeć w trakcie nagrania. Czyli teraz co zrobiłem, ale tego nie usłyszałeś. <laughs>
Spierniczyłeś się.
No. Uważaj, go...
O Jezu!
Ogórek. Dwa ogórki za tobą biegają. <laughs>
Ogórek, ogórek, ogórek.
Kurde, z tyłu mi się wybuchł.
Zielony ma...
O, ej, człowieku, koło naszego domu wybuchł.
Gdzie?
No, tutaj.
To masz.
<laughs> Nie
I zatkaj. <laughs> Ja tutaj zatkam, bo tu też wypierdzielił.
Jezu, ile ogórków było na tego dworze.
A to się potem jakoś bardziej to załata, żeby tego widać nie było.
Kiszone ogórki się nazywają pikle? Czy pikle?
Pikle.
Pingle.
<laughs> Pindol.
<laughs> Tak jak ten kurczak, histeria kurczaka. Obaczcie sobie.
Znalazłem
Kurczak.
No właśnie. Dobra, czekaj. To trzeba rzucać.
Dobra, jestem na balkonie.
Sia!
Powitam widoki. Widzę japanki, znaczy Boże, pająki. <laughs>
Japanki! <laughs> Ja pierdzielę, slim na powierzchni! Jeszcze ten duży!
Co?
Slim!
A myślałem, że slin. <laughs> Ty mówisz slin, a pomyślcie, mówię, what the fuck?
<laughs> Ej, człowieku, on mnie zabije!
Dziwne. <laughs> Slin na powierzchni. <laughs> Ja jeszcze w tej serii chyba nigdy nie zginąłem.
No giń! A! Ej, nie! Daniel! Pomóż! Mam jedno serduszko, a tu slimy! Atakuję! O, Jezus. Ale będziemy mieli slimów.
<laughs> O, <laughs> Dobra.
<laughs> Ale malutkie, fajne, takie pomaga.
Dobra, idę odnieść redstone.
O, jednego do domu przyjmę. Będziemy hodować ze slima!
A idzie w ogóle je rozmnażać?
Nie, ale będzie taki malutki se chodził, okej?
Dobra, w kurczaku. Albo nie, bo on będzie zagrażał nam życiu.
Dobra. Nie, ale fajny, biegnie sobie. I przy okazji 10 slimów mam.
Dawaj, w kopalni go zamkniemy.
Nie! Z kurczakiem będzie sobie mieszkał.
Coś ty zrobił, że on za tobą idzie?
Przecież on jest wrogo nastawiony.
Aha, no tak. A co masz farta? O, idzie sobie, skacze. Fap, fap.
Patrz, jaki się
Kap, kap, kap. Ja będę też.
O, cieszy się z życia. Ej, no bo on za tobą idzie teraz. No kurde, chodź. <laughs> Daniel, chodź do domu.
Dobra, idę.
Bo on za nami idzie.
Tap.
<laughs> On ma śmieszny ryj.
Marej. <laughs> Dobra, idziemy. What the fuck?
Co się stało?
Endermana słyszałem gdzieś. Dobra, chodź, że Slimie tutaj pokażę wam.
Jender.
Wam.
Yonderman. <laughs>
What the fuck? Dobra, chodź. No chodź, że tutaj pierdziel. A gdybym kupił ci biały. No chodź, że tutaj. Jest w naszym domu. Ej, on chyba nie bije w ogóle.
No nie bije, on jest mały jeszcze.
O, to super. Dobra, chodź. Pokażę ci, gdzie będziesz mieszkać.
Myślałem, że on urósł.
Chodź, pokażę ci, gdzie będziesz mieszkać. Chodź, chodź.
Pasuj do...
Chodź. Nie!
<laughs> Dobra, ja idę za kurą, ale...
Dobra, dobra, to idę do Slinem.
<laughs>
Ej! Nazwijmy tego...
Pul! Nie.
Kurde. Nazwiemy tego Slima Slina?
Nie.
Czemu nie? No chodźcie tu. Tu! Nie umie trafić, czy co?
No. <laughs>
Szybko. No wyłaź stamtąd! To jeszcze za tą... No! Jest. No. Nie mamy slima własnego.
Nazwijmy go z Krystian.
Nie, Slina.
Nie, ty już jesteś Slim. I masz podobny ryj.
<laughs> No dobra. Ej, mieliśmy dzisiaj budować ogród, to na razie nic nie zbudowaliśmy jeszcze. Dobra, w następnym odcinku zbudujemy ogród.
To co?
Dzisiaj jeszcze się zajmiemy.
Nie, przecież jeszcze teraz mamy czas, chyba.
Nie, właśnie. No, zaraz następny odcinek będziemy nagrywać ogród.
<coughs> To nagramy 3 pod rząd, prosto.
Nie, dwa.
No to dzisiaj zbieramy materiał. Ej, czemu u nas są dwie kury w domu? Aha, no tak, bo to są te stare. Hehe.
He, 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 he. <laughs>
He, he, he. Te, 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 te. Te, te, te.
Człowieku, mało jedzenia zostało, musimy ci dać szybko.
Dobra, chwilę. No właśnie ja idę po jakieś kurczoki. Znaczy pozabijać idę. Właściwie to ja mam jedno serduszko.
No, a ja mam jedno jedzenie.
I spadnę z byle krawężnika i już po mnie praktycznie.
<clears throat> Dobra, może teraz zakończymy tutaj, co?
Chwilę, jeszcze tylko jedzonko sobie wezmę.
Dobra, to weź odcinek.
Ciach!
Raczej może weź to <laughs> jedzenie.
Weź nowy odcinek jest.
<laughs>
Dobra, także tutaj się z wami żegnamy. Siemanko, z tej strony Kamilos. Siemanko.
Siema.
A no, to... No, cześć.